Słuchaj, chciałbym cię bardzo przeprosić. Ostatnio miałem cię bardzo dokładnie pomierzyć, ale jednak nie przyłożyłem się do swojej roboty. Teraz to zrobię o wiele lepiej niż ostatnio i obiecuję ci, że żaden włosek nie zostanie niezmierzony. Każdy milimetr kwadratowy twojego ciała będzie poddany mierzeniu. Obiecuję ci to. Tak, ostatnio się nie przyłożyłem. Zrobię to jeszcze raz i zrobię to o wiele, o wiele, o wiele, o wiele lepiej, dobra? Okej. Dobrze, to na samym starcie znowu zaczniemy od obwodu twojej głowy. Dokładnie długość głowy. Zmierzymy teraz odległość od płata czołowego aż do potylicy. Okej, od potylicy aż do skroni, między skronią a ciemienią, między ciemienią a płatem czołowym. Dokładnie musimy wszystko pomierzyć i zapisać na komputerze. dwadzieścia, trzydzieści, dwadzieścia pięć. Teraz odkręcimy twoją głowę. Bam, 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 bam. Zajrzymy do środka twojej głowy. A, i zmierzymy teraz szerokość i długość twojego mózgu. Twojej istoty białej, istoty szarej, podwzgórza. A teraz szyszynka. I ogółem zmierzymy każdy neuron na twoim mózgu. I teraz to zapiszemy. Jak to było? Okej, dokładnie tak. Dobrze, zmierzyłem wszystkie twoje pięć milionów neuronów. Teraz możemy zakręcić głowę. Bam, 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 bam. I przejdziemy do mierzenia twojej jeszcze nie twarzy. Musimy teraz zmierzyć każdy włosek na twojej głowie. Będzie trochę problem, masz tak samo kręcone jak ja. Więc ja muszę prostować i mierzyć, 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 prostować i mierzyć. Prostować i mierzyć, prostować i mierzyć, prostować i mierzyć, prostować i mierzyć. Dobrze, zapamiętałem wszystkie odległości. Dobrze, no i teraz możemy się skupić w końcu na twojej twarzy. Więc ponownie długość twarzy, szerokość twarzy, odległość między uszami. Skupimy się na lewym uchu i zmierzymy płatek ucha, zmierzymy małżowinę, grubość woskowiny w twoim uchu, odległość przewodu słuchowego od jednego do drugiego ucha. Teraz zmierzymy także tam w środku ucha, muszę zerknąć. Zmierzymy teraz twojego ślimaka i twojego bębenka. I to samo w drugim uchu.
Doskonale wszystko zapamiętałem. Ślimak pięć centymetrów, bębenek cztery centymetry. Teraz szerokość i długość jednego oka, drugiego oka. Teraz po kolei, po kolei zmierzymy każdą twoją rzęsę. Jedna, druga, trzecia, czwarta, piąta, szósta, siódma, ósma, dziewiąta, dziewiąta. Tak samo tutaj, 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 tutaj. Dobrze. A i tak jakbym mógł, jak mógłbym zapomnieć, szerokość siatkówki, rogówki, tęczówki, źrenicy, to samo tutaj. I zmierzymy każdą wystającą żyłkę. Teraz zmierzymy twój nos, szerokość nosa, długość nosa, jedno skrzydełko, drugie skrzydełko. Teraz ci włożę to do nosa i zobaczymy, jak długi jest przewód nosowy. Okej. Teraz po kolei zmierzę każdą twoją kozę w nosie. Okej. Teraz zmierzymy górną wargę, dolną wargę, otwórz buzię, zmierzymy język i po kolei każdy ząbek, szerokość, długość. I jeśli masz jakieś dziury w zębach, to też je pomierzymy. Dobrze, dwójka tylna, dziura w siódemce, dwa centymetry, tutaj, dobrze, tak. Teraz mierzymy szerokość i długość twojej szyi, twojej kartyki, tak, jabłko Adama, też musimy dokładnie zmierzyć jabłko Adama. Teraz twoje ramiona i barki, od ramienia do przedramienia, od przedramienia aż do przegubu, szerokość przegubów, długość i szerokość każdego palca, paznokci, brud pod paznokciami również jak najbardziej. Dobrze, i to samo z drugiej strony, przedramię, ramię, przegub, palce i paznokcie. I teraz jak to było? pięć, dziesięć. Dobra, wszystko zapamiętałem. Następna rzecz, którą musimy zmierzyć, to jest klatka piersiowa. Szerokość klatki piersiowej. Teraz tak cię muszę tutaj wymacać, bo musimy teraz każde żebro po kolei również zmierzyć. Teraz otworzę twoją klatkę piersiową i zmierzę twoje serce, lewą komorę, prawą komorę, lewy przedsionek, prawy przedsionek. Dobrze. Zamykam twoją klatkę piersiową. Teraz mierzymy suty. Jeden sut, drugi sut, odległość między sutami. Pięknie. Teraz ile masz w talii? Teraz by tutaj na brzuszku. Pępek, szerokość, długość, głębokość pępka.
Dobrze, teraz twoje biodra, twoja dupcia. Jeden i drugi pośladek, doskonale. Teraz zmierzymy twoje uda. Zmierzymy to, co się między nimi znajduje. Szerokość, długość. Doskonale. Teraz mierzymy twoje kolana. Jedno kolano, drugie kolano, rzepka kolanowa. Teraz łydki. Jedna, druga, a także kolenie. Mierzymy kolenie. Pięknie teraz. Daj mi swoją stópkę, spokojnie, nie jestem stópkarzem. Mierzymy kostkę. Pięta, śród, śródstopie. Po kolei każdy z, palusz, z paluszków i tak samo jak w przypadku dłoni, paznokcie. Odległość między śródstopiem i piętą. Pięknie. To samo robimy z drugiej strony. Dobrze. Mierzymy dokładnie odległość między śródstopiem a piętą. Wszystkie palce i paznokcie. A tu, o Jezu, przepraszam. A tu ci się robi wrastający paznokieć, więc lepiej uważaj, tutaj musisz się tym zająć. Dobrze, jak to było, pamiętasz może pięć, dwa, trzy, cztery, tak, siedem. Dobrze, teraz zmierzymy cię od stóp do głów, tak samo jak ostatnio. O, o, chyba urosłeś od ostatniego razu, ja nie wiem, co ty robisz, ale ewidentnie urosłeś od ostatniego razu, wiedziałeś o tym, urosłeś. Dobrze, bardzo cię proszę, żebyś jeszcze stanął na wagę. Tutaj jest waga, u, u, na wagę osiemdziesiąt kilogramów. Dobrze. Świetnie. W takim razie to by było chyba na tyle. Dzisiejsze pomiary były chyba najbardziej dokładne, jak tylko mogły być. Bardziej dokładnie się nie mogłem zmierzyć. Więc teraz wszystkie mamy dane w komputerze i myślę, że następny raz będzie, nie wiem, za pół roku, za rok. A na razie bardzo mi miło, że wziąłeś udział w tym krótkim mierzeniu. I żegnam się z tobą. Pa, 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 pa.